Witam Was serdecznie, Max Payne PL przedstawia Little Nightmares 2, Mały Koszmar 2, więc zaczynamy. Tak, dokładnie, wznowimy grę, kontynuacja. Już sobie teraz nie przypominam, gdzie ja tutaj... A, właściwie tak. Tutaj ja żem tutaj skończył, gdzie ta ręka mnie tutaj wręcz pożarła. Chyba musiał tutaj albo latarką tutaj świecić, albo jakimś tutaj krzykiem. A jednak nie, tutaj nie ma tego krzyku, że nie mogę tutaj zawołać swojego kolegi, ale jestem teraz tutaj... O kurde! Oho! Chyba będę musiał jednak uciekać przed tym czymś, bo tu widać, że... A na szczęście to nie potrafi się wspinać, ale mi to przypomina normalnie taki wręcz horror. Bardzo fajnie się w tą grę gra nocą, naprawdę. Wtedy jest bardzo fajny taki klimat. O, i skaczemy. Ale go żem tutaj załatwił. Raczej nie będzie miał szans, żeby... O, ale on się tutaj wspina jeszcze. O kurde. O nie, o nie, o nie, o nie, on tutaj się wspiął. Ale żem go tutaj teraz zgubił. Więc nie ma teraz pojęcia, gdzie on teraz może się znajdować. Albo tu, albo tam. Będę musiał jednak tutaj sobie pobiec. Kurde, fabryka normalnie takich manekinów. I teraz nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale dotarłem gdzieś dalej. Dotarłem gdzieś dalej. Coś tam słyszałem. Coś tam jest. Muszę biec, muszę biec, bo się aż... O kurde, on tutaj jest! Skacz! Ale ładnie. Skacz. Zaczyna być tak mrocznie. Co my tu mamy? Tutaj sobie przejdziemy. O kurde, ta łapa jest naprawdę... A, bezpiecznik, no pięknie. O, skocz. Mam bezpiecznik. Ale gdzie teraz z tym bezpiecznikiem iść? Tego akurat nie wiem. Czy tam do przodu?
Chyba jednak tutaj. Chyba jednak tutaj sobie z tym bezpiecznikiem. O kurde. Nie, chyba... Szybko uciekaj, uciekaj, uciekaj. To jest młotek, normalnie tutaj jest młotek. Ale... Tutaj był ten młotek. Kurde, on mi tutaj skoczył. Jednak da radę tą rękę tutaj załatwić. I chyba to teraz zrobię. Dobra, dawaj młotka. Załatwimy go od razu. Ale... Niepotrzebnie puściłem normalnie ten klawisz myszki, kurde. Zapomniałem tutaj od razu od tego momentu. Ale załatwimy tą łapę. Łapę za chwilę załatwię. Teraz. Jest uwalona łapa. No raz dostała w paluchy. I dwa razy. Pięknie. No i teraz. I trzy razy. I jeszcze raz. Pięknie. Myślę, że teraz chyba mnie tutaj nie będzie nic czekało. Ale jest bezpiecznik. To jest ważne. Bezpiecznik jest tutaj. Tutaj coś widziałem. Jakiś tutaj kartonik był. Chyba do przesunięcia. Ale on tutaj kopnął normalnie ten bezpiecznik. Sobie go położę. I tutaj mogę iść dalej. I sobie to przesunę. A, młotek będzie mi tutaj potrzebny. Tutaj szczególnie będzie młotek mi potrzebny. Ale odgłosy tego młotka po tych kaflach słychać. Pięknie. Jeden cios. Wszystko załatwione. Dobra, puszczamy. A czy coś tutaj będzie? No, ale sobie zerknę pierwsze tutaj. Zobaczyć, czy tutaj coś będzie ciekawego. Może tutaj sobie przejdę. A, to jest mój kumpel. Tylko co on tutaj robi? Ty.
A już mamy tutaj, jesteśmy we dwóch. Chyba będzie dobrze. Chyba tutaj będzie ok. Jest, wyszedłem z tego. Pięknie, jestem bezpiecznik. Więc mogę tutaj jeden dać. Jest, pięknie. Załatwione. Jeszcze jednego tutaj brakuje. Jak pamiętam, w poprzednim odcinku ja tutaj żem po schodach szedł. I tutaj... No to może po tej stronie zobaczymy, co tutaj będzie. O kurde, spokojnie. Chyba, że se wejdę. Nie, na szczęście tutaj nic nie będzie. Aha, tutaj bezpiecznik chyba będzie mi potrzebny. Nie, jednak tutaj. Trzeba go sobie wziąć z tamtej strony. Tutaj trzeba zdecydowanie brać ten bezpiecznik. Dobra, wyciągniemy go sobie. Fajnie, że mam tutaj pomocnika. I elegancko, pięknie. Pootwierają się wrota. W jakimś tutaj szpitalu jestem dla jakichś manekinów. O kurde, tutaj też brakuje bezpiecznika. No to pięknie. Tylko że go tutaj w ogóle nie ma. Jakaś gąbka, wiadro. Dobra, trzeba lecieć. Trzeba lecieć, sprawdzać, czy tutaj czasami coś nie ma. Jakąś butelkę widzę. Chyba tutaj nic nie będzie, ale nie, jest tutaj chyba wejście. No to hop, lecimy do góry. Oj, teraz to ja nie wiem, co się tutaj będzie działo. O, co to jest? To coś się rusza, ale jak ja tutaj światłem w to świecę, no to... O kurde, chyba wiem, o co chodzi. Tutaj światłem świecę. Chyba muszę tutaj tak na przemian robić. Czyli to będzie o coś takiego. Dobra.
Okej, okej, okej. To trzeba świecić w tego gostka. Dobra, idziemy dalej. Ale szczęście, tutaj chyba już mi nic nie zrobi. No to ładnie, te manekiny teraz będą tutaj. Będę musiał sobie obracać tą kamerę, bo nie wiadomo, czy one będą tutaj się ruszały, czy nie. Tam coś jest. No, zaczyna się mroczno robić. No to ładnie. Ja chyba sobie tutaj skoczę i będzie wszystko ok. O kurde! Ale mnie to wystraszyło. No, no, no. Ten manekin, kurde. Skubany. Chyba nie, jednak nie to. Może go trzeba tak przepchnąć. Skubany mnie tutaj, kurde, wystraszył. Tylko żebym tutaj zeskoczył. Trzeba tutaj polecieć. Powoli, prawo, lewo, prawo, lewo. Żeby tutaj sprawdzać to. Coś mi się tu wydaje, że ktoś tutaj pewnie będzie się chciał ruszać. Dobra, spokojnie. O kurde. Ten się rusza. Ten to samo. Ja cię kręcę, to było takie... Dwa manekiny się tutaj ruszają. Dobra, będzie pędzić tędy. Tędy sobie polecę. Szybciutko. O! O, jakoś się wygiął. Tego tu. Dobra. Dobra, załatwieni zostali. Teraz pędzę tędy, tak samo. O! Ten jakoś się dziwnie skrzywił. Ten to samo. Ten tu.
Hop, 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 skaczemy i jedziemy. A jest, jest, udało się. Ale się tutaj udało, świetnie. Myślałem, że już normalnie zaś mnie tutaj chwyci, zaś mnie tutaj załatwi, ale na szczęście tutaj się udało mi uciec. Widzę, że dalej są te kroplówki. Na szczęście tutaj te manekiny się tutaj nie ruszają. Ale muszę być zawsze ostrożny. Chyba tutaj trzeba skoczyć. Zeskoczę tak, dokładnie tu. Zaś do tego kanału wentylacyjnego. Co jest grane? Co to? Skoczyć, czy co? Wyłącz tą latarkę, bo ci będzie teraz przeszkadzać. I tutaj muszę sobie teraz skoczyć. Co jest grane? Czyżby to nie było tutaj? Muszę sobie teraz to zerknąć. O co tutaj chodzi? Bo nie umiem tam się wspiąć w ogóle. Tutaj też nie, ale widzę, że tutaj to jest. No musi tutaj to być. A, teraz, no. Jakoś dziwnie się to tak przestawiło. Tutaj chyba nic nie będzie. Trzeba pędzić dalej. O kurde, do jakiejś wsranej toalety tutaj żem doszedł. Rzucę kawałek sera. No trzeba pędzić dalej. Zdecydowanie tutaj będę pędził dalej. O kurde. Co to jest? Ohoho. Co? Jakieś łapy tutaj normalnie są. No kurde. Tutaj są jakieś łapy, będę musiał uważać, naprawdę. O, uwaga, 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 tutaj spokojnie. Rany. Zaś mnie złapało. To nie jest takie... To nie jest łatwe, naprawdę. To nie jest naprawdę łatwe. Tutaj się zaczyna robić naprawdę trudno. Ohoho, oj, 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 jest, uciekłem, uciekłem. Ale super. Co to ma być?
O rany, ja złapał mnie tutaj. Przecież ja cały czas świeciłem tą latarką. Pędzimy dalej. Tutaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj mi nic nie złapie. Okej. Na szerokość, dobra. Sobie pykniemy i idziemy dalej. Gdzie? Gdzie? Teraz tego załatwimy. Dobra. Skok. Skok. Szybko, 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 szybko. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Jest. Ale fajnie, jest. Jest. Udało się. Uch, udało się. Naprawdę się udało. Dobra, skok. Ale fajnie. Teraz już chyba tutaj nic mi już nie grozi. Ale widzę jakieś mydło. Tutaj to samo. Muszę zerknąć coś dalej, bo jestem na razie... Aha, to będzie łatwe. Rzut mydłem. No. O kurde, ktoś tutaj sobie normalnie kąpiel robi w wannie. A? Tutaj coś jest? Nie, bo jest oświecone światło, to raczej tutaj się chyba czegoś tutaj potrzebuję, żeby się wspiąć. Spróbuję. Za ciężko. Czyżby tutaj było... Myślę, że chyba tak. Muszę to sprawdzić. Jak ja zagaszę światło? O! I będę tutaj kiwał. Może coś będzie. Muszę zobaczyć. O kurde. Ale szybki. Tu było bardzo szybko. Dobra. Światło jest, załatwiliśmy cię. Teraz bym mógł normalnie przycisnąć ten klawisz i już by był załatwiony. To akurat nie było łatwe.
No i tutaj sobie ten wózek tutaj do tego przytwierdzę. Starczy. Skoczymy, skoczymy. Czekajcie, jeszcze tu. No i ładnie. No jak on to ma wskoczyć? Mistrzostwo świata. Dobra, chyba trzeba jeszcze ten wózek trochę do ściany tutaj, dokładnie. O, teraz. Chodź. I jesteśmy świetnie. Teraz. Teraz pora na kolejne tutaj wyzwanie. O rany, to się ruszało. Tutaj to się ruszało. Nie wiedziałem nawet, że tutaj coś jest. Dobra, trzeba powtórzyć to zadanie i zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. O, o, o. A, skubani, tutaj są tych dwóch. Będę musiał tutaj to przejść. Tędy chyba. Tą drogą. Czy mi się to uda? Gdzie? Gdzie? Ten z tyłu, kurde. Ten z tyłu. Tam są dwa te manekiny. Gdzie? Gdzie? Kurde. One są za blisko siebie. Trzeba będzie to jakoś inaczej to pyknąć. Może troszkę szerzej. Muszę sobie policzyć to, bo to jest ciężka misja. Od razu widzę, że z tymi manekinami to jest jedna z najgorszych wręcz. Tak wiedziałem. Kurde, ten manekin był tutaj za blisko mnie. Trzeba jakoś inaczej pyknąć. Chyba se tędy pobiegnę i zobaczymy teraz. O! Zdecydowanie za ciężko to jest tutaj. Tutaj będzie naprawdę ciężko. Może tędy sobie tutaj pobiegnę. Może będzie lepiej. O! A, tutaj są zaś. Rany, tu jest jeszcze ich więcej. Tędy jest jeszcze gorzej. Tędy jest zdecydowanie jeszcze gorzej. Więc chyba tędy sobie tutaj polecę. Tak jak to było tu. O.
Dobra. Teraz ich tutaj wykiwam. Ależ. Chyba trzeba będzie ich tak lekko wykiwać, żeby oni do mnie podeszli. Później ja ich tutaj zrobię na szaro. Już coś tutaj mam. Dobra. Okej. Dobra. Ale widzę tego. O nie, o nie, kurde, złapali mnie. To jest bardzo trudne. To nie jest łatwe, chyba to jest jedno z najtrudniejszych zadań, coś mi się wydaje. Zdecydowanie ja tutaj... No i mnie złapali. Kurde, te manekiny też tutaj przeszkadzają, bo nie widzę dokładnego, wyraźnego ekranu. No i nie, niestety, niestety tutaj albo trzeba to biegiem bardzo szybkim to załatwić, albo naprawdę, bo powoli no nie ma szans, żeby to przejść. No od razu mówię. No i tak właśnie myślałem, albo z takimi skokami to będę robił. Może wtedy się uda. O, takimi o, wręcz skokiem. Jeszcze se powoli pójdę. Dobra. No i ładnie. No nie ma szans. Trzy normalnie potwory na mnie. No cóż, tutaj trzeba naprawdę bardzo szybko tutaj reagować chyba. Jest, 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 udało się, pięknie. Jak ja się tutaj cieszę, że to się udało. Dawaj, skacz, skacz. Chłopie, skacz. Jest. Elegancko.
A, jest bezpiecznik, pięknie. Już myślałem, że mi się to nie uda. A jednak mi się to wszystko fajnie udało. Chyba będzie trzeba tutaj go rzucić. A, tutaj mam tego mojego przyjaciela. Ale to było trudne, naprawdę to było trudne. Od razu mogę powiedzieć. No i czy mi otworzysz drzwi? A, współpraca musi być. Dzięki wielkie. Teraz chyba ten bezpiecznik tutaj sobie wezmę. Tak, dokładnie. Aha, no tak, bo ja tutaj skakałem. Zrobiłem takie kółko. Teraz stąd biorę ten bezpiecznik. On będzie mi potrzebny gdzie indziej, tam na początku gry. Tak jest, on też musi wziąć bezpiecznik. O, i fajnie. Jest nas we dwóch, możemy iść. Jest nas we dwóch, możemy pędzić. Szybciej, szybko, szybko. No, który pierwszy tutaj wsadzi ten bezpiecznik? Jest, dokładnie. Pięknie. Załatwione. No i pora skoczyć. Jest. Sezamie, otwórz się winda i możemy wchodzić. Tak, tutaj jest mroczno. I zaś jest ciemno. Zaś ta muzyka przerażająca. Kolejne manekiny. I jakiś głos. Prawo, lewo, dobrze. Aha, tutaj mogę teraz wejść na to. Ale już myślę, żeby na tym odcinku tutaj z tymi manekinami sobie zakończyć. Także jak wam się podobało, łapkujcie, subujcie, udzielajcie w komentarzu. Także do zobaczenia do następnego odcinka.